Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o wymianie zaworów głowicy cylindrów. Krótkie informacje o zaworach, procesie wymiany i docieraniu produktów do gniazda. Na końcu artykułu film o wymianie i docieraniu zaworów głowicy cylindrów. Artykuł o wymianie zaworów głowicy cylindrów. Krótkie informacje o zaworach, procesie wymiany i docieraniu produktów do gniazda. Na końcu artykułu film o wymianie i docieraniu zaworów głowicy cylindrów. Zawory w silnikach spalinowych SA elementem mechanizmu dystrybucji gazów, GRM. Ich zadaniem jest regulacja i dostarczanie mieszanki paliwowo-powietrznej lub powietrza do cylindrów oraz uwalnianie produktów spalania. W zależności od lokalizacji części, rozrząd może być dolnozaworowy lub górnozaworowy, ale nowoczesne silniki wykorzystują tylko ten drugi wariant. Krótkie informacje. Zawory mają prosta konstrukcję i charakteryzują się wysoką odpornością na zużycie. To ostatnie wynika z materiału produkcyjnego, który musi wytrzymywać zwiększone obciążenia. Sam zawór składa się z kilku części. Tarcza, dolna, wydłużona część, punkt styku dysku z głowica cylindra nazywany jest gniazdem. Jest ono wykonane ze stali lub żeliwa i jest wciskane w głowicę cylindra. W zależności od przeznaczenia, zawory dziela się na dwa typy. Wlotowe odpowiadają za dostarczanie mieszanki paliwowo-powietrznej do układu cylinder-tłok. Mają one jednocześciowy trzpień i zazwyczaj płytkę o większej średnicy w celu poprawy wydajności. Wydechowe odpowiada za odprowadzanie spalin podczas pracy silnika. Trzpień tego typu zaworu jest wydrażony, wewnątrz umieszczony jest sad. Taka konstrukcja umożliwia chłodzenie zaworu wydechowego, ponieważ jest on narażony na wyższe temperatury niż zawór wlotowy. Do jego produkcji obowiązkowe jest użycie metalu odpornego na wysoką temperaturę. Dlaczego więc konieczna jest wymiana zaworów? W normalnych warunkach pracy zawory mogą wymagać wymiany z powodu zużycia. Następuje to po około 300 tysiącach kilometrów przebiegu. Zazwyczaj istnieją dwa powody nieplanowanej wymiany: wypalenie i o. Przedwczesne wypalenie może wystąpić z powodu ciągłej jazdy na najwyższych możliwych obrotach, a w konsekwencji detonacji silnika. Zawór ulega o, gdy łańcuch rozrządu pike lub gdy łańcuch rozrządu przesuwa się o kilka ogniw, dzieje się tak przy słabym napięciu. W rezultacie trzpień ulega odchyleniu, co prowadzi do luźnego dopasowania płytki do gniazda. Proces wymiany zaworów głowicy cylindrów. Aby dokonać wymiany, należy dokładnie zdemontować, a następnie zmontować mechanizm rozrządu. W zależności od modelu samochodu i cech konstrukcyjnych silnika, proces ten może mieć pewne różnice. Ogólnie jednak system demontażu i montażu jest taki sam.
Ogólnie rzecz biorąc, sekwencja działań jest następującą. Demontaż zespołu głowicy cylindrów. Aby to zrobić, należy wykonać prace przygotowawcze. Otworzyć przewód i klemę minus akumulatora, odłaczyć rury i węże doprowadzające płyny techniczne, przewody paliwowe, zdjąć mocowania. Demontaż wałka rozrządu, zdjąć pasek napędowy. Przed przystąpieniem do procedury konieczne jest odkręcenie świec zapłonowych. Pozwoli to uniknąć ich uszkodzenia. Rozsuchariwanie zaworów. Proces odbywa się za pomocą specjalnego narzędzia, rusuchariwator. Niektórzy używają metody dziadka. Aby to zrobić, konieczne jest zamknąć miejsce, z którego powinna wyskoczyć suszarka szmata, aby ja złapać. Metoda ta może być stosowana w ostateczności i z doświadczeniem. Początkujący ryzykuje poważne uszkodzenie zaworu, NP. Jego wygiecie. Najlepsza opcja jest zakup narzędzia do rozprzegania. Czyszczenie i kontrola zaworów. Po przeprowadzonych manipulacjach zawory wyjęte z tulei SA, czyszczone z sadzy i sprawdzane pod kątem uszkodzeń. W zależności od stopnia uszkodzenia, część należy wymienić na nowa, konieczne jest również sprawdzenie gniazda zaworu. Jeśli szczeliny i zapadnięcia na nim SA zbyt poważne, aby usunąć je przez docieranie, gniazdo będzie musiało zostać obrobione specjalnym narzędziem, które nazywa się sferoida lub borfreza. Stożek to przystawka do obróbki różnych powierzchni, w tym powierzchni metalowych. Jest on przymocowany do wiertarki, usuwa uszkodzenia mechaniczne. W tym procesie najważniejsze jest, aby nie dać się ponieść emocjom i nie usunąć zbyt dużej warstwy metalu. Nie należy również zbyt mocno dociskać wiertła, ponieważ prowadzi to jedynie do przegrzania, utrudnia proces obróbki. Zaleca się nasmarowanie głowicy wiertła specjalnym smarem przed rozpoczęciem pracy, aby zmniejszyć intensywność zużycia. Zakup nowego zestawu zaworów jest konieczny, jeśli część jest całkowicie zniszczona, czasami się to zdarza, lub jeśli trzpień jest zdeformowany. Wygięty trzpień można teoretycznie wyprostować, ale czas i wysiłek z tym związany nie jest tego warte. Wybierając zawory, należy upewnić się, że są one identyczne. Szczególnie ważne jest, aby części miały tę sama wysokość. Powierzchnia powinna być wolna od zadrapań, odprysków i innych uszkodzeń. Przed montażem pożądane jest wypolerowanie całej części, z wyjątkiem fazy, powinna być docierana. Po docieraniu zaworów konieczne jest zmontowanie konstrukcji. Wszystkie czynności wykonywane SA w odwrotnej kolejności. Docieranie zaworów. Kluczowym momentem wymiany jest docieranie zaworu do gniazda. Procedura ma na celu wyeliminowanie najmniejszych rozbieżności w kontakcie części w procesie pracy i zwiększenie szczelności. Pasta do docierania. Przed rozpoczęciem prac należy zaopatrzyć się w paste do docierania. Rynek obfituje w różne warianty, począwszy od tanich kompozycji wątpliwego pochodzenia, a skończywszy na profesjonalnych pastach. Zgodnie z ich charakterystyka robocza, pasty do docierania SA gruboziarniste i drobnoziarniste, czasami COS pomiędzy. Konieczne jest uzyskanie obu.
Gruboziarniste SA używane do wstępnego docierania. Drobnoziarniste SA używane do wykańczania. Zasadniczo pasta działa jak papier ścierny, szlifując części i czyniąc je jak najbardziej kompatybilnymi ze sobą. Sekwencja czynności podczas docierania zaworów jest następującą. Cienka, równomierna warstwa gruboziarnistej mieszanki nakładana jest na fazę. Zawór musi być wcześniej wyczyszczony, chyba że konieczna jest jego wymiana na nowy. Wymiana zaworów jest dość kłopotliwa procedura, choć nie AZ tak trudna. Dla amatora największa trudnością jest prawidłowy demontaż i montaż rozrządu. Aby uniknąć pomyłek, należy dokładnie zapamiętać położenie względem siebie wszystkich demontowanych elementów konstrukcji. Aby niczego nie pomylić podczas montażu, niektórzy w procesie demontażu używają specjalnego markera, zaznaczając na częściach miejsca połaczeń i położenie niektórych elementów. Film o wymianie i docieraniu zaworów głowicy cylindrów.